Dzień dobry. Dzisiaj nagrywam ostatni odcinek, to kijanka. Najpierw jest kijanka w słoiku i kijanka w akwarium. Kamienie, woda, roślina wodna, a nie wiadomo, to kijanka. Jeśli nie macie dzieci w akwarium, napiszcie w komentarzu, czy macie akwarium, a jeżeli nie macie, to weźcie jakiś słoik albo nie wiem co. A z drugiej strony mamy od 1 do 8 i znak zapytania to R I P, umrzona żaba. Pierwsze jest to, drugie to, trzecie to, czwarte to, piąte to, szóste to, siódme to i ósme to. Super się cieszę. Ja zobaczę w świat małej księżniczki. Muszę tylko laptop włączyć. I zobaczcie na to. Księżniczka, ona śpi. Przepraszam, taka pani śpi. I w ciemności będzie mieć.
Niezbyt interesuje się kobietami.
I do widzenia życzę. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie bajkę Świat Małej Księżniczki. Do widzenia i do zobaczenia we wrześniu. Pa!
Spotykamy się 3 lata, mówiłeś, że mnie kochasz.